Walka w MMA na wózkach. Popek dołącza do Gromdy. Mateusz Gamrot traci zęba na sparingu. Pijany mistrz świata kategorii ciężkiej Tyson Fury atakuje taksówkę. I wiele więcej zobaczcie w dzisiejszym odcinku nowej serii Fight Week, gdzie będziemy podsumowywali najważniejsze i najciekawsze wydarzenia z danego tygodnia, które wydarzyły się w świecie sportu, zarówno tego zawodowego, jak i freak fightowego. Mam nadzieję, że seria się Wam spodoba. Ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Popek dołącza do Gromdy. Jakby ktoś nie wiedział, Gromda to federacja, która zrzesza zawodników, którzy walczą w boksie na gołe pięści. Jest to bardzo brutalna, ale i widowiskowa formuła. Więcej o tej federacji dowiecie się w naszym ostatnim odcinku najbrutalniejszych organizacji sportu walki na świecie. Link do filmu tutaj na karcie i w opisie. Popek ma już za sobą 9 walk w formule MMA, z czego wygrał 4. W nowej formule, czyli w boksie na gołe pięści, może nie zawalczy w turnieju, ale na pewno w superfighcie będzie to piękne widowisko. Pytanie, kiedy Popek zawalczy? Czy będzie to 10 czerwca podczas Gromdy 9? Jest na to szansa, ale są dwa argumenty przeciw. Pierwszy to jego ostatnia kontuzja podczas Fame'u 13, w którym walczył z Normanem Parke, gdzie złamał palec. Drugim problemem jest to, że dzień po Gromdzie, czyli 11 czerwca, gra koncert w Holandii. Także wątpię, że to będzie akurat na tej Gromdzie, ale wiadomo, w tym sporcie wszystko jest możliwe. Z kim widzielibyście Popka na Gromdzie? Dajcie znać w komentarzu. Do najciekawszych sugestii przypnę serduszko. Artur Szpilka debiutuje w KSW. Artur Szpilka, czyli gwiazda boksu zawodowego, która w 2016 roku walczyła o pas mistrzowski WBC z legendą Wilderem. Mierzył się również z wieloma znanymi nazwiskami, takimi jak Tomasz Adamek czy Mariusz Wach. Szpilka ma to do siebie, że nieważne z kim walczy, zawsze robi wokół siebie ogromne widowisko. Przykładem może być kultowa akcja z krokodylem przed walką z Wilderem.
Wojtek, you will be next, man!
Teraz zmierzy się po raz pierwszy w formule MMA podczas KSW 71 już 18 czerwca w Toruniu. Jeszcze oficjalnie nie znamy rywala Artura Szpilki, ale jak sam Artur mówi, najprawdopodobniej będzie to jego stary rywal, z którym wygrał na punkty, Sergiej Radczenko. Wynik tej walki był dość kontrowersyjny, także rewanż w formule MMA byłby naprawdę dobry. Dodatkowo Sergiej ma już dwie walki ze sobą w tej formule.
Marcin Wrzosek, były mistrz KSW w wadze piórkowej, wojownik Wotore, zawodnik Fame MMA, uczestnik The Ultimate Fighter, zadebiutuje na drugiej części Prime Show MMA. Kto zostanie jego przeciwnikiem? Czy zmierzy się z włodarzem tejże federacji w formule, w której, jak zacytuję Don Kasjo i jego komentarz na Instagramie, zabierze go w kosmos? Dwójka ta już wcześniej brała udział w starciu w formule bokserskiej na Fame MMA 12. Od tamtej pory możemy obserwować konflikt pomiędzy nimi na ich social mediach. Jak sam Wrzosek twierdzi, rozpoczął swoją karierę w Prime, aby dążyć właśnie do rewanżu z tym potężnym włodarzem, czyli z Kasjuszem. Pod postem został już zaczepiony przez Mateusza Murańskiego, gdzie ten wyzwał go do walki na gołe pięści w klatce rzymskiej. Federacja zareagowała kilkoma emoji. Czy to właściwie jakaś odpowiedź? Nie wiem, ale myślę, że dla fanów freak fightów To byłoby interesujące starcie.
Pijany Tyson Fury atakuje taksówkę. Mistrz świata królewskiej kategorii wagowej, czyli Tyson Fury, niedawno obronił tytuł mistrza świata podczas walki z White'em. Było to przepiękne starcie, w którym pokonał White'a przepięknym podbródkowym na szczękę. Po tym starciu król cyganów ogłosił przejście na emeryturę i jak widać do tej pory świętuje swoją wygraną. Do niedawna przebywał we Francji, w której doszło do owego incydentu. Mianowicie pijany Tyson Fury, którego eskortowali koledzy, chciał wejść do taksówki, która akurat stała na światłach. Niestety taksówkarz nie chciał go wpuścić do siebie, do środka, na co Fury zareagował bardzo agresywnie, ruszył w stronę taksówki, ale udało mu się ją kopnąć. Następnego dnia napisał: za dużo tych piw wczoraj, to były mocne piwa. Taki już jest Tyson Fury, kontrowersyjny, albo się go lubi, albo nienawidzi. A co wy o nim sądzicie? Napiszcie w komentarzu. Mateusz Gamrot traci zęba na sparingu. Do incydentu doszło na miesiąc przed już piątą walką w UFC Polaka, w którym zmierzy się z doświadczonym Rosjaninem Armanem Tsarukanem podczas UFC Fight Night 208. Gamer sparował swoim przyjacielem Borysem Mańkowskim w swoim klubie, czyli w Czerwonym Smoku w Poznaniu. Cały sparing zakończył się po stronie Gamera złamanym zębem, po stronie Borysa były to tylko otarcia i obicia na twarzy. Chłopaki pochwalili się ranami wojennymi na Instastory Gamera. Zobaczcie sami.
Jak ktoś by się zastanawiał, jak nasze przygotowania w grubym, ja mam tu, mam ucho rozpierdzielone wszystko, a Gamer ma jeszcze lepiej.
Takiego starcia jeszcze nie było. Walka, która odbyła się na ABC Fighting 23, pokazuje, że człowiek jest zdolny do wielu dokonań, mimo jakichkolwiek przeciwności losu. W ringu zmierzyli się zawodnicy jeżdżący na wózkach, a byli to Rodriguez kontra Pedro. Pojedynek był bardzo zacięty, a jednocześnie naprawdę wzruszający. A po trzech przewalczonych rundach, które trwały po 3 minuty, wygrał Costa. Po wygranej ogłosił, że będzie wysyłać list do UFC z prośbą o promowanie tego typu starć. Lecz ostatnio to nie jedyna taka walka, w której osoby niepełnosprawne pokazują swój niesamowity charakter do walki. Na ostatniej gali Epic Fight Championship doszło do starcia jednorękiego wojownika przeciwko dwóm zawodnikom. Pojedynek był naprawdę bardzo ekscytujący. Przeciwnik już na samym początku dostał szybki knockout, z drugim zaś nie była już to taka prosta przeprawa, lecz ostatecznie udało się wygrać poprzez jednogłośną decyzję sędziów jednorękiemu wojownikowi.
I to wszystko w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało i ta seria pójdzie dalej. Jeśli tak, dajcie nam komentarz, dajcie łapkę, subskrypcję, a my widzimy się już za tydzień. Siemaneczko, pozdrawiam cieplutko, mówił dla was Świstak.